Siemaneczko! Z tej strony Mobilwars, a dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj będziemy musieli odwiedzić wspaniały widok, wzorzystą wypożyczalnię i latarnię Lokiego, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, ja wykonam to zadanie, no to musimy sobie właśnie odwiedzić trzy lokacje, więc pierwszą lokacją będzie właśnie ta niewielka wysepeczka. Lądujemy na niej i mamy już jeden na trzy. Teraz za pomocą mapy musimy sobie polecieć teraz na tą miejscóweczkę i później na tą, więc teraz będzie timelapsik i, i zobaczycie, że ta misja nie będzie wcale trudna. No i dobrze, już dolatujemy do drugiej miejscóweczki, czyli wspaniały widok. I mamy już wyzwanie dwa na trzy, sobie zbierzemy teraz dodatkową macy, żeby dolecieć bez problemu do latarni, na latarnię Lokiego. No i teraz robimy kolejny timelapsik i zobaczymy, ile nam to potrwa. No i byczki, udało nam się już wykonać e, trzecią lokację. Nie trzeba nawet e, dochodzić do tej całkowicie latarni, tylko trzeba być bardzo, no całkiem blisko. No i jak sami widzicie, wyzwanie mamy wykonane, mamy kolejne dwadzieścia cztery expa. No i co możecie po tym wyzwaniu zrobić, to opuścić rozgrywkę. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.